Witam wszystkich bardzo serdecznie. W drugim odcinku Miejskiego Zera, gdzie dzisiaj porozmawiamy na temat przyszłości miasta. Konkretów, które się dzieją tu, w mieście, o których nie wiecie z lokalnych mediów, a które Wam przedstawię i porozmawiamy o nich. W najbliższych latach prawdopodobnie w Jaworznie zostanie zamknięta elektrownia, zostaną zamknięte nasze kopalnie. Blisko dziesięć tysięcy osób straci pracę. J O K to przyszłość naszego miasta. Z tego, co udało mi się dowiedzieć, gdyby powstała w Jaworznie fabryka samochodów, do budżetu miasta wpływałoby blisko sześćdziesiąt pięć milionów złotych. Obserwując tutaj to wszystko, co się dzieje wkoło. Kiedy Michał Kirker sprowadza do miasta wraz z Wojciechem Saługą kolejnych polityków. W ostatnim czasie objazdówkę po naszym mieście zrobił pan Radosław Sikorski. Nasz prezydent w tym czasie podpisywał jedną z największych umów dla miasta. Blisko dwieście trzydzieści milionów złotych na rozbudowę J O K-u.
To największy kontrakt w historii miasta o wartości dwustu dwudziestu siedmiu milionów złotych.
Prawie jedenaście kilometrów dróg, sześć, pięć obiektów e, mostowych, wiaduktów drogowych, do tego jedna kładka. E, nie jest może największe nasze zadanie drogowe, ale na pewno istotne i dołożymy wszelkich starań, żeby spełnić, nie zawieść tutaj pokładanych w nas oczekiwań.
Jaworznicki Obszar Gospodarczy to jest nasz przyszły, duży sukces, jeżeli chodzi o zapewnienie miastu takiego bezpiecznego lądowania w przypadku niekorzystnych zmian w gospodarce, bo i takie się mogą zdarzyć. To jest taki konglomerat działań oczywiście, bo przecież to nie będą drogi wewnętrzne w strefie, tylko drogi, które będą tą strefę obwodzić i będą służyły temu, żeby można było bezpieczniej, sprawniej i bez tworzenia nadmiernych uciążliwości do tej strefy dojechać i ją obsłużyć.
Jako wodociągi nadzorujemy i budujemy coś, co jest bardzo chyba logiczne dla wszystkich, że najpierw trzeba rury zakopać do ziemi, a później wybudować drogę i położyć asfalt. I tak to się dzieje. Realizujemy pięć zadań. To jest budowa sieci wodociągowej i kanalizacyjnej na obszarze Jaworznickiego Obszaru Gospodarczego, to budowa kanalizacji deszczowej, to przebudowa przepompowni, jak i jedno zadanie dosyć ciekawe, bardzo in-, innowacyjne, bowiem budowa, chyba mogę powiedzieć, jednej z pierwszej, a może i nawet pierwszej w Polsce stacji uzdatniania wody wykorzystującej wody dołowe kopalniane.
Tego Jaworzyński Obszar Gospodarczy to ponad trzysta hektarów terenów, które wkrótce będą przygotowane pod względem infrastruktura, wodę, kanalizację, gaz, energię elektryczną, a dzisiejszy kontrakt daje możliwość, że również tą infrastrukturę drogową, która jest niezbędna do tego, żeby my jako Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna mogliśmy walczyć, przyciągać i ściągać inwestorów z całego świata.
Firma Mirbud również będzie wykonawcą generalnym fabryki Izery w momencie, kiedy będzie podjęta decyzja o jej budowie. Także rozpoczynamy już teraz bardzo szybki marsz na rzecz tego, żeby Jaworzyński Obszar Gospodarczy stał się faktem i żeby stał się nową, największą strefą ekonomiczną w naszym regionie. Ważną z punktu widzenia nie tylko Jaworzna, ale również całego województwa, całego regionu, a mniemam, że również całego państwa.
Na sam koniec dzisiejszego odcinka Miejskiego Zera chciałem Was zostawić z ciekawą refleksją. Gdy zamykano mi usta, gdy blokowano moje komentarze, zablokowano mnie na jednym z lokalnych portali, zaczęło się do mnie odzywać coraz więcej osób. Chciałem Wam powiedzieć o sytuacji, która jest dość zaskakująca. W ostatnim czasie Polska dwa tysiące pięćdziesiąt poparła pana Michała Kirkera tutaj w mieście. Przy zjechali się politycy z całego województwa Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Na nagraniu ciężko spotkać najważniejsze osoby Polski dwa tysiące pięćdziesiąt z Jaworzna, tu od nas z samorządu. Czy Michał Kirker dostał poparcie od Polski dwa tysiące pięćdziesiąt za stołek wicemarszałka sejmiku dla jednego z radnych z Sosnowca? Przekonamy się już niebawem.